Czas na kolejną kategorię. Fitness Solo Performance 14 lat. Jako pierwsza na naszej scenie pojawi się z numerem 394 Kinga Worobiej z klubu Kwitniewska Gym. Zapraszamy.
You know they're out there, don't you? Now let's get to work.
Kinga Worobiej numer 394. Z numerem 395 zaprezentuje się nam Anna Przybylak, reprezentująca Fundację Wspierania Kultury i Ruchu Ocelot. Zapraszamy.
395 Anna Przybylak. Kolejną zawodniczką z numerem 396 będzie Aleksandra Maksymiak z klubu Pasja Koszalin.
We had life in our eyes and the world was on our side, speeding along with no map, it was all green lights. It was just you and I. When something dies doesn't mean that it's over. We're not like them, we don't have to be cold as ice. We could be you and I. So take my hand for the last time and find my eyes with yours. I'm all out of fight. My heart will always know your name. I'm all out of love, but look at all the love we made. I'm all out of life. Oh, babe, it's killing me to say I'm all out of love, I'm all out of life, I'm all out of fight. We were two broken parts from the same old junkyard, battered and bruised, and we tried so goddamn hard to be you and I.
I'm proud of us, babe, 'cause we held through the pain, and when everything hurt, we still ran through the rain and the night. That was you and I. So come here close for the last time.
396 Aleksandra Maksymiak. Wielkie brawa. A kolejną zawodniczką, która pojawi się w kategorii Fitness Solo Performance 14 lat, będzie z numerem 397 Amelia Idzikowska z klubu Akrobatyka Trójmiasto.
Will drive you, will drive you, will drive you mad! Roxanne, you don't have to put on that red light. Walk the streets for money. You don't care if it's wrong or if it is right. Roxanne, you don't have to wear that dress tonight. Roxanne, you don't have to sell your body to the night. You don't have to put on that red light. You don't have to put on that red light. Roxanne, you don't have to wear that dress tonight.
397 Amelia Idzikowska. Z numerem 398 zaprezentuje się reprezentantka klubu Kwitniewska Gym przed Państwem Zofia Bykowska. Zapraszamy.
I'm trying, but I keep falling down. I cry out, but nothing comes now. I'm giving my all, and I know peace will come. I never wanted to need someone. Yeah, I wanted to play tough, thought I could do all this on my own. But even Superwoman sometimes needed Superman's soul. Help me out of this hell. Your love lifts me up like helium. Your love lifts me up when I'm down, down, down. When I've hit the ground, you're all I need. And if you let go, I float towards the sun. I'm stronger, 'cause you fill me up.
398 to była Zofia Bykowska. Wielkie brawa. I ostatnią zawodniczką w tej kategorii jest z numerem 399 Carmen Rzekieć. Zapraszamy.
Wielkie brawa, numer 399 Carmen Rzekieć. To były zawodniczki w kategorii Fitness Solo Performance 14 lat. A ja zapraszam wszystkie zawodniczki tutaj do nas. Numer 394 Kinga Worobiej, 395 Anna Przybylak, 396 Aleksandra Maksymiak, 397 Amelia Idzikowska, 398 Zofia Bykowska i 399 Carmen Rzekieć. Szanowni Państwo, ja przypominam, że jesteśmy dzisiaj na 13. Mistrzostwach Polski Fitness Sportowym. Bardzo serdecznie witamy wszystkich tych, którzy oglądają nas online za pomocą streamu. Wszystkim tym, którzy jeszcze nie wiedzą, przypominamy, że można nas dzisiaj oglądać na żywo, nawet z całego świata. Linki do transmisji online dostępne są na Facebooku, Instagramie oraz na stronie akademiafitness.eu. Myślę, że jak również wygooglujemy sobie w przeglądarce, to skieruje nas to do naszego linka. Szanowni Państwo, głównym partnerem dzisiejszych zawodów po raz kolejny jest miasto Gdańsk, któremu bardzo dziękujemy za zaangażowanie i aktywną współpracę w promocji fitness sportowego i zdrowego stylu życia wśród dzieci i młodzieży. Organizatorem dzisiejszych zawodów jest Akademia Fitness Sportowego Aleksandry Kobielak oraz Polska Federacja Fitness Sportowego. Patronat medialny nad wydarzeniem objęło Radio Gdańsk oraz portal www.gdańsk.pl. Partnerzy, którzy wspierają fitness sportowe, to m.in. firma Ziaja, która ufundowała kosmetyki dla finalistów, firma Trefl, która ufundowała puzzle dla finalistów, Gdański Zespół Schronisk i Sportu Szkolnego oraz Gdański Ośrodek Sportu, gdzie trenują zawodniczki Akademii Fitness. Jest z nami również Food Truck, Trójmiejski Folklor oraz firma Exclusive Sport. Dziękujemy również bardzo serdecznie za zaangażowanie piekarni cukierni Szydłowski, a jest z nami również pani fotograf Marzena Hustak. Szanowni Państwo, przypominam, że z dzisiejszego wydarzenia możemy uzyskać profesjonalne filmy i kadry. Jeżeli ktoś ma taką ochotę, zapraszamy do stoiska sklepu Akademii Fitness, gdzie można takie zamówienie złożyć, ale również kupić unikatową odzież Fitness Limited Collection w naszym sklepie. Różne inne fajne gadżety związane z dzisiejszymi zawodami i nie tylko.